Słonika uczyła czytać?
Tak.
Dobra. Słonik patrzy na wyrazy. Zosia wybiera jakiś wyraz. No, wybierz wyraz.
Wias.
Mhm, który?
Wias. Wias.
Co to jest?
To to oko.
Oko. Pokaż słonikowi oko. Mhm.
Oko.
Oko! I pokaż, gdzie ma słonik oko jeszcze.
To to oko. Oko to.
Oko tu. A Zosia gdzie ma oko?
To to o to to.
Tu, to, to. No, a następny wyraz? Spróbujesz?
Oko to mami ma oko.
No, wybierz. Mama tu ma oko, tak. Wybierz kolejny wyraz. No.
Josa, nosa.
Co tu jest na przykład? Co tu jest napisane?
Oko już. Mama to nos. No.
No, pokaż słonikowi. Hmm? Tak. I gdzie ma Zosia nos?
To.
Tu. A słonik ma nos?
To.
<laughs> Słonik ma trąbę, tak?
Tomba.
Trąba.